Widzowie, pokażę wam teraz w Minecraft Dungeons, jak zrobić tajne osiągnięcie. Idziecie tak jak ja. Ech. O, właśnie musicie idealnie skoczyć, bo robiłem kilka prób. Nie, widzicie, tam są drzwi. Ach. Weź, lecimy. Tu ma klocek? No nie, nie da się przez tego klocka. Pokażę wam, co musicie zrobić. Bo już stamtąd lepiej macie dwa wyjścia. Tam możecie chyba eksplorować, czy tam jest może skrzynka ukryta, nie wiem. Zobaczymy. Ach, jak mi się uda tam skoczyć. Pum. Hu, fu, tu, tu, tu. No nie. Dobra, idealo. Tu jeszcze jest klapa, przez którą możecie wskoczyć. Ale mi się nie uda. No i, bo tam jest klapa, widzicie? Tam na górze. I nieupoważniony wstęp tajny. Nie powinno cię to być. To jest te osiągnięcie, widzicie, tu jest. To wszystko tak wygląda. To jest apokalipsa. Nie wiem, czy to oznacza, że możecie tu przyjść tylko na apokalipsę. Znalazłem to, jak zeskakałem. I spadłem i widzicie? O, ale tu się chyba nie da wskoczyć. A jak stąd wyjść? Bo już nie wiem. Dobra, tak, możecie tu okienkiem. To nawet widać jakby. Bo ja kiedyś sobie tak niechcący tu wskoczyłem. Chciałem do tyłu i ze schodów wskoczyłem tutaj. No to się przeszłem pod poręczy. Bo chciałem zrobić po prostu, bo ja mam szybko nogi. Wiem, że słaby enchant, ale najlepszy, który mogłem wybrać. No. Tutaj weszłem. No i chciałem skoczyć. Zobaczyć, co tam jest pod tym domkiem. No i wpadłem, widzicie, tam na dół. No i jak tu spadacie? Ech.
To zobaczyłem, że tu jest takie tajne przejście, widzicie? I się tu zrespiłem. Aha, jak to? Pierwszy raz. No i tu wchodzicie, jeszcze raz wam to pokazuję. Pyk. No. No i to jest całe po prostu filozofia. Piszcie, jak zenchantować jedną rzecz. Tu promisty, czy orzeźwienie. To daje krytyka, ale eksplozja czy osłabienie. Piszcie. Piszcie, piszcie. No, a ja się z wami żegnam. Rozdaję zbroję Renegata niedługo. Jak ktoś się zgłosi w komentarzu oprócz Melo Elo albo Elo Melo, nie wiem, jak on miał. Dobra, pa.